Witajcie kochani, za chwilę wybieramy się z Danielem na wycieczkę rowerową, a teraz kupujemy czapki na jarmarku świętojańskim. Jeszcze trochę olejku do opalania.
Firmy Sun.
Jedziemy pociągiem do Oleśnicy i w ten sposób zaczynamy naszą sobotnią wycieczkę. Do Oleśnicy wycieczki.
Nic by się jechało?
Dotarliśmy do pierwszego punktu naszej wycieczki, czyli Oleśnicy.
Nagrywałeś mnie, jak żabsonowałem, czy nie?
Nie no, nie nagrywałem się nic. Jedziemy na południe, bo trzeba przejechać przez Laskowice. Może zahaczymy o staw w Laskowicach?
Nagrywasz to? Możemy.
Zahaczymy o staw w Laskowicach, zobaczymy, co się tam dzieje. Zjechaliśmy trochę z głównej drogi, żebym mógł parę ujęć nagrać.
Tam jedziemy?
Jesteśmy obecnie w Zimnicy, w okolicach Oleśnicy.
Słaby dowcip. Ale z racji tego, że jest dzisiaj sobota, to można. Wiecie, jak jest w Zimnicy? Ciepło.
To wszystko w żartach Daniela na dzisiaj? <laughs>
A i tu jest naprawdę ładna droga.
No właśnie, mieliśmy trochę obaw przed zjechaniem tutaj, bo różnie to bywa.
Z racji historycznych względów, kiedy Krzysztof przez chaszcze dwukilometrowe nas przeprowadził
Na wysypisko śmieci.
na wysypisko śmieci. Czujni widzowie mogą znać ten odcinek. O Jezus Maria. Samochód tu podjeżdża.
Ten odcinek był tylko na Snapchacie wydany. I jesteśmy w centrum Zimnicy. Czyli na przykład tu.
Ale mamy cieplicę w Zimnicy, co?
Daniel nie może się uspokoić z tymi żartami.
Nie.
Będzie ci się może wydawało, że jedziemy naokoło, ale to jest jedyna poprawna droga.
No. <laughs> Się znalazł jeden prosty trik. I drogowcy go nienawidzą.
Mamy mały postój w Ligocie Małej. I rzuć, co się śmiejesz? Żeby zobaczyć ten kościół.
Taki piękny. Piękny ten kościół.
Daniel sobie robi żarty, a ja idę zobaczyć ołtarz. Zamknięte na siatkę i kłódkę. Chyba nic z tego nie wyjdzie. Daniel całą drogę śpiewa piosenki, ale niestety jeszcze nie udało mi się tego uwiecznić. Danielu, może teraz spróbujesz Bałkanicę?
To była Bałkanica?
Tak.
Wydawało mi się, że coś innego śpiewałem.
Śpiewałeś Ona tańczy dla mnie i Bałkanicę.
Wszystko naraz. Dziewczyna ratownika.
Powoli dojeżdżamy do głównego celu naszej wycieczki, czyli Jelcza Laskowice.
To był główny cel?
Daniel nawet nie wiedział, że to główny cel tej wycieczki. Ja też nie wiedziałem, że to główny cel tej wycieczki. Dobra, dotarliśmy na plażę w Jelczu. Po szyszkach do celu. Znacie to przysłowie, telewidzowie? A plaża już tuż, tuż, czyli tam. Pierwsze wrażenia z plaży?
Bardzo czysto, ale trochę gorąco. Coś zjemy tutaj?
Tam dalej są jakieś placówki chyba z jedzeniem.
Placówki.
Piękne wąsy. Jak chcecie zapuścić takie same wąsy jak ma Daniel, piszcie w komentarzach.
Komentarze.
Jak ja się raduję do kamery.
Jak żaba.
No jesteśmy na tej plaży, ale taka przykra niespodzianka wyszła, że nie ma tutaj niczego do jedzenia. Wszystko jest zamknięte. Wracamy do centrum Laskowic, żeby coś przekąsić w takim razie. A z plażą musimy się pożegnać. Obiad przekąszony. Co prawda nie najlepszy, ale coś było. Jest, nie wiem, na to jezioro Bajkał chyba nie będziemy jechać, nie mam to czasu.
Bajkał?
No.
Byliśmy już na Bajkale.
Wiem, ale nie dzisiaj. A my tymczasem dojechaliśmy do zakładów Jelcza i pomnika poświęconego więźniom Gross-Rosen. Na terenie zakładu znajduje się taki bar w środku autobusu. Po drodze do Wrocławia zatrzymujemy się jeszcze przy pomniku poświęconym ofiarom obozu koncentracyjnego AL Ratwitz. Znajdujemy się właśnie w okolicy Gajkowa. Zjechaliśmy z asfaltu, żeby trochę popodziwiać naturę i jedziemy obecnie wałami przy Odrze. Ile w tym prawdy? Jesteśmy tak daleko, że aż szkoda gadać.
Mhm. Żaden się nie spodziewa.
Nie wiadomo, czy wrócimy przed zachodem słońca. Jak to śpiewała Koma, daleka droga do domu. Obecnie znajdujemy się w Kamieńcu Wrocławskim. Bardzo agresywni ludzie tutaj mieszkają, krzyczą, przeklinają.
Czemu zamknąłeś się w kurzu?
Zbliżamy się do Trestna i wszystko idzie zgodnie z moim planem, bo mamy tutaj złotą godzinę. Albo będziemy mieli za chwilę.
A według Daniela już mieliśmy pół godziny temu. Piszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. A jeżeli nie wiecie, co to złota godzina...
Złota godzina to jest ta, o Jezus Maria, ta godzina o poranku i o zachodzie, kiedy słońce jest ładne i złote i wszystko się świeci i kobietom się podoba wszystko, tak nie narzekają, nie marudzą. I mężczyźni piją piwo wtedy, a kobiety prasują, piwo piją też.
<laughs> A potem wszyscy są grubi i nikt z nikim nie chce spać.
O nie!
Ale jak kobieta też będzie gruba, to nikt nie będzie chciał z nią spać i znowu będziecie spać razem. I znowu wszyscy się będą cieszyli i będą latali. I chyba czas na pożegnanie.
Wszystko w dzisiejszym odcinku.
Cześć!
Jeśli podobał Wam się filmik, to zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie, włączcie notyfikacje i zaszerujcie.